Tylko on się przyda. Teraz, gdy serce mniej krwawi, mniej boli, przeglądam pamiątki z młodości z uwagą, powoli. Z zainteresowaniem oglądam przeróżne zdjęcia. W ramach terapii dla serca są zajęcia. Na fotografiach widzę ważne dla mnie osoby. Rodzice, rodzeństwo. Gdy dorastało się, wspomni. <laughs> Patrzę na dziewczynę w objęciach swojego męża, choć on gust zmienił, przysięgę ślubu podeptał. Wpadł mi też do ręki liścik dla oka miły. Czas i inne pamiątki nieco go postrzępiły. Uczucia tam deklarowane były do mnie kierowane. Chyba nie były ważne, pozapomniane. Widzę na zdjęciu uśmiechniętą panią. Podobno to ja? <laughs> Obok stoją panowie, nie młodzi, wytworni dwaj. To premier rządu i minister rolnictwa w Polsce znani. Przez 4 lata pracowałam z nimi i dla nich. Na dnie szafy znalazłam prezent od mojego brata. To papieski różaniec, biały, przepiękny. Dotąd kurz zamiatał. Dziś wiem na pewno, tylko on mi pozostał i on się przyda, jak miłość wierna, jak najbliższa sercu rodzina.